Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj malutkie podsumowanie klasycznie z FUT Champions, co było na streamie. Wyszła pewna karta, o której mówiłem wczoraj, także pewnie również będzie robiona. Oraz będzie też paczka Jumbo Premium Gold Players, ponieważ wyszło w SBC, więc możemy sobie też otworzyć to dzisiaj. Ale najpierw oczywiście pokażę wam to, co się działo na streamie, jaki był bilans, co wbiliśmy. Także stawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Także może przejdźmy do podsumowania streama. Okej, Ginola, Marquinhos, Dembele, Rule Breakers, to jest całkowicie normalny skład na bilans 3-2 przecież, prawda? Ginola to jest kloc, który ma 5 na 5, powiem tak, taka jest moja opinia o tym zawodniku. Rashford go zje, albo Fekir. Według mnie Donnarumma absolutnie nie będę kontynuował tego tematu. Spalony? Spalony, to na pewno był spalony! O, dobrze. Pa, jakie bramki strzelam Dembele. S? Jeszcze Miksi Quadra. W idealnym momencie akurat, kiedy strzeliłem gola. Proszę bardzo, to dla ciebie. Jak to nie tego Dembele, co trzeba, co? Przecież masz do wyboru zawsze. Którego Dembele chcesz kupić? Co jest? Jaki to jest son? Zwykły son, no nie. No niestety, proszę państwa, nie pykło. Ale to zawsze gram pierwszy mecz na streamie, zawsze przegrywam. To szczerze mówiąc nawet nie jestem zły, bo zawsze gram pierwszy mecz na streamie, zawsze przegrywam. Nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem pierwszy mecz na streamie. Jak będzie Morata w SBC, tego zrobię. A jeśli nie będzie, tego nie zrobię. Krótka piłka. Dobra, mam oponenta drugiego na dzisiejszym streamie. Może jakiś free winnik? O mój Boże, jasny gwint. Dobra, to będzie. Z bilans 3-3, tak generalnie. Ja mam bilans 3-3, nie? Aj, gdyby na zielono było. Kurcze, pieczone, co on robi? No nie. Na razie gość, powiem wam, żadnego ataku nie zrobił. No przecież Kimpembe go czyści. O, okej. Ciepło w majtach się zrobiło. Może Rafinha, co? Z prawej nogi, Rafinha? Dziękuję ci serdecznie. Wreszcie się odpalił Rafinha. Zaufałem tej prawej nodze i było warto. Elegancko 1-0. A taki Rashford strzelający bramkę wygląda jeszcze lepiej. Czy to jest Rage Quit? Ja pierdny chłopie, naprawdę. Z takim składem. A, zresztą nie będę nic mówił nawet. Mamy wygraną. Co my tu mamy? Znowu jakiś Ginola, jakiś Ronaldo? Martial, Benzema. Okej. Proszę. Proszę. Proszę, idź. To jest gol. Jezus Maria. O nie, co ja robię w tej obronie? Ty, ja pierdzielę. Dobrze, Donnarumma. Tylko nie możesz dobić. Wybierz? Tak jest. O. I Rafinha. O kurde! Ale się odpalił ten Rafinha, powiem wam. I to jest gol, prawda? Wow. Solidnie gram dzisiaj.
Pyk. I to jest gol. Uuu, pięknie. A ja już otwierałem. Wow, to jest gol! Marquinhos, ty. Nie zapatruję się niestety w rangę drugą. O! I to jest gol, proszę. Ło, ale się wylało. Dobra, 4-2. Bele? Karny? Karny? Prawo, środek, środek. Dobra, wszyscy piszą, że środek. Niech będzie.
Dobrze!
Dziękuję. Mamy kolejnego wina. Bilans wynosi już 5-3. Jeszcze tylko 3 winy i będę miał już rangę trzecią, ale fajnie. Sprawdźmy, czy warto było zrobić wymianę złotą, która jest wymienna. Jakiś inform może? Żeby było 10 koła. O kurde, ty, walkout. Vardy. Było warto. Okej. To też było. Czemu ja tam pobiegłem? Ty, co jest grane? Marki... Wow. Okej. Szybko poszło. Tipy na lepsze granie w FIFA. No to nie do mnie lepiej z tym pytaniem, bo... A to jest jeszcze Rule Breaker z Dembele. O cholera. <gasps> O, ale podanie, to musi być gol. Kir, już myślałem, że zablokuję Kimpembe. Nice, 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 nice. 1-1. Rashford? Tak jest, tak jest, tak. Ależ podanie od Pogby. Rashford. I to jest 2-1. Piękna, piękna akcja. Czy to jest Rage Quit?
Dobra, nara.
O! Okej. O! Szuker. Szuker, Parejo i Vinicius czerwony. Rashford, oj! Bez mydła. 1-0, ale szybko poszło, elegancko. Przeciętny Dembele. 3 na 3 to jest nie najlepszy. Wow. Ja muszę swoich znajdować zawodników. Bo znaczy wiem, że Korona pewnie wygląda ok i tak dalej. Czy ja właśnie robię glitcha? A tu jest kamera. Teraz tu jest kamera. Proszę państwa, zrobiłem glitcha. Czy jestem z siebie dumny? Oczywiście, że tak. Dobra, na zielono. Nkunku! Tu jest kamera. Tam wiem. O, Rage Quit. Chciałem powiedzieć coś, ale... Mamy to, moi drodzy. Siódmy win, ale idziemy jak burza. Także jak sami widzieliście, słuchajcie, bilans 7-5, no myślę, że ta trzecia ranga no będzie na pewno, aczkolwiek czy będzie druga, zobaczymy. Powiem tak, zobaczymy. Teraz otwórzmy sobie paczkę Jumbo Premium Gold Players, czyli taka paczka za 15 koła, tylko że są sami zawodnicy, nie? Czyli jest 24 karty, 7 rzadkich i kto wie, może coś poleci. Także słuchajcie, rating co najmniej 83, więc mamy na pewno ekrany. Może jakiś Adidas tutaj mógłby wlecieć, nie obraziłbym się skądże znowu, także oczywiście jest to paczka niewymienna, ale może jednak jakiś Adidas wleci, będą to ekrany z Brazylii.
Roberto Firmino. Po raz kolejny, znaczy w sumie spoko, do przepałki Firmino mi się jak najbardziej przyda, aczkolwiek no chciałem jakiegoś Adidasa wreszcie trafić, tego Numbers Upa, no ale może dopiero za nagrody. Zobaczymy. Oprócz niego Alex Telles, Lozano, a w duplikatach Richarlison. Okej, przejdźmy do tego najpotężniejszego SBC, mianowicie oczywiście Alvaro Morata wyszedł. Troszkę trzeba było ponarzekać, ale wyszedł Alvaro Morata flashback, więc zobaczmy, jakie są wymagania na niego, bo nie przyglądałem się. Czyli tak, jest Alvaro, dostał on za świetny występ w Realu Madryt w sezonie 16-17, także zasłużył. Dwa składy, 8-3 oraz 8-5. Myślę, że możemy go sobie zrobić teraz. Na streamie pewnie go przetestuję, ponieważ dzisiaj oczywiście będzie stream. Jeszcze nie wiem o której godzinie, ale dzisiaj będziemy wbijali nagrody. Oczywiście będę też otwierał na streamie, więc zapraszam. Dobra, to co, zróbmy ten pierwszy skład może. Także, moi drodzy, najdroższy skład na Alvaro Moratę zrobiony. Musiałem kupić tylko Vardiego oraz Bonucciego, więc wydałem jakieś 17 tysięcy monet, więc myślę, że i tak całkiem niezły deal. Ale mówię, ja będę zbierał te wszystkie karty Juventusu, no bo czemu nie? Po prostu czemu nie? Zawsze jakieś dodatkowe urozmaicenie tego wszystkiego. I mamy też paczkę z gwarancją ratingu 80+. Jest to na szczęście paczka wymienna, więc całkiem miło. Adidas Felix na przykład. Co wy na to? Bym się nie obraził. Ekrany, a to będzie Jimenez. Albo nawet nie, Coates. Zapomniałem, że jest teraz dwóch SO z Urugwaju. I moi drodzy, oficjalnie Alvaro Morata zostanie ukończony. Tutaj wydałem jakieś, myślę, 5000 monet. Podsumowując, 20 tysięcy poszło na tego Moratę, także myślę, że całkiem dobry deal. Potężny Alvaro będzie na ławeczce, może coś strzeli, mam nadzieję, że cokolwiek strzeli. Alvaro Morata flashback ukończony. Bardzo fajnie. Czekam, aż dostanie jakieś fajne zdjęcie jeszcze przy okazji, bo co by nie mówić, patrząc na statystyki Moraty, no bądźmy szczerzy, ma on statystyki potężne. Co prawda ma 3 sztuczek, wiadomo, to jest troszeczkę boli, aczkolwiek 90 tempa, 8-5 driblingu, 8-5 strzałów, 8-2 fizyki. Zobaczymy, jak się będzie nim grał. Bardzo ma naprawdę przyjemne statystyki, mamy go z kim połączyć, ale pewnie tak będzie wchodził z ławki. Więc dobra, otworzę sobie jeszcze tylko ostatnią paczkę i będę się zwijał, proszę Państwa, bo trzeba będzie jeszcze streama zrobić dzisiaj, więc tutaj mamy paczkę jakąś tam byle jaką, ale jest wymienna, więc kto wie. Może jednak coś siądzie, kolejne ekrany, a będzie to tym razem Niemiec, SO Rudiger, witam serdecznie. Także moi drodzy, to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się na streamie, gdzie będę, mam nadzieję, trafiał Neymara. Mam nadzieję, że tak będzie. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia na streamie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.